Hodor. Witam Was bardzo serdecznie, a razem ze mną wita Was mój syn, czyli Tupelek 1.
Hodor.
Ta bitwa jest dosyć stara, rozegraliśmy ją, jak pamiętam, bodaj w styczniu, także te statystyki początkowe, które się wyświetlały, są już nieaktualne. I w jednym z poprzednich filmów, bodaj z Panzerjägerem 1, wspomniałem właśnie o tej bitwie, że ją Wam jeszcze pokażę, także spóźnione, ale szczere. Lepiej późno niż wcale, powiedział chłop, spóźniając się na pociąg. Pokazuję Wam bitwę, jaką rozegrałem na trzecich tirach, ja w FCM-ie, a Tupelek w chińskim Chi-Ha.
Tak, ja też was witam w prowincji. Tam już się wyświecił M3.
A na prowincji chyba, synu.
Na prowincji. Już się tam wyświecili przez tatę, bo FCM to ma bardzo dobre.
Co ma bardzo dobre.
No, zasięg widzenia.
No właśnie. Mhm. A pamiętasz, ile ma? 400 metrów.
Tak.
Plus jeszcze okulary.
Plus okulary i optyka.
Mhm. Jest 3 do 1, wszystkie 3 kiny nasze. 4 do 1, wszystkie 4 kiny nasze.
Tak.
Tak, to już obydwoje sobie stanęliśmy w krzaku. No ja z racji tego, że jestem głównym spoterem. A Tomek, czemu ty nie pojechałeś na drugą stronę? Aha, chyba po to, żeby strzelać do tego, co ja wyświecę, bo samemu bym nie nadążył strzelać do nich.
Tak.
Okej, jest 6-2 dla nas, 6 kili naszych. Na razie prowadzę 4 do 2, ale Tomek zaraz to na pewno nadgoni. Już widzę, że się przymierza. Tak jest, przymierzył się i trafił. T46.
A potem koniec bitwy. 15 naszych killi.
No, także nie no, aż nie, Tomek, nie zdradzę, jaka <laughs> będzie końcówka bitwy. Także mamy już braterstwo broni i tutaj dostajesz strzały, ale dostajesz te strzały niezasłużenie, bo ciebie w ogóle nie wyświecono, tylko ten UC2 PDR, czyli tak zwany ćwierć funciak z serem, od początku bitwy strasznie nam przeszkadzał i tam się rył, nie wiadomo po co, jak nic w bitwie nie robił. No i tutaj pamiętam, że powiedziałem ci, żebyś się pojechał, zaopiekował tym, który przyjechał, tak jest, BT2, ale na szczęście sobie z nim poradzili.
Bata.
Bo
Będzie trudny strzał.
jakby on tu przyjechał do nas i nas wyświecił, to mogłoby być niedobrze. No i w międzyczasie przez to zamieszanie, no patrz, co się stało.
Czemu?
Zamieszanie, ktoś nam ukradł killa. Jest 9 do 2, a tylko 8 naszych killi. Widziałeś ten Hago wtedy, co tego BT2 załatwił. Nie zdążyłeś tam dojechać niestety. No trudno, musimy to jakoś nadgonić i zmyć krwią tą zniewagę. Pięknie, synu. 10 do 2, 9 killi. Ciekawe, który pierwszy dostanie Top Guna i w ogóle czy ktokolwiek z nas dostanie Top Guna.
No.
Nie.
No.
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 No, jesteś elokwentny, wygadany. Tak.
No dobra, to powiedz mi, czemu na przykład nie pojedziesz już teraz na drugą stronę, żeby ich kosić?
Żeby strzelać to, co ty wyświecisz.
No ale już widzisz, co było do wyświecenia, to się już wyświeciło i zginęło. Reszta się skampiła, schowała i boi się wyściubić nosa ze swojej nory. Więc myślę, że trzeba by się jednak ruszyć i coś im zrobić z bliskiej odległości. Ja nie mam wieży, jestem zbyt wolny, więc nie ma sensu, żebym ja jechał. Czyli LML dudki, gospodarz malutki wypadło na ciebie.
Tutaj jest taki ładny zjazd na lewo.
O, widzę, że słuchałeś mojego komentarza i się ruszyłeś. No, straciłeś gąsienicę. Ciekawe, czy użyjesz zestawu, bo ty jesteś niecierpliwy. Nie, dobrze. Wyczekałeś te 10 sekund. A jakbyś miał naprawę na załodze na 100%, to ile by się gąsienica naprawiała?
Na prawo?
No, 5 sekund.
5.
Bardzo dobrze.
Tam już 118.
Mhm. T18 wybrało nawet dobre miejsce, ale no cóż, jest sam.
A PCR-y?
A PCR-y nawet, wiesz co, chyba taki już masz uraz, że na T18 się ładuje APCR-y, bo Chi-Ha ma tak mocne działo, no ma tam 70 chyba jeden penetracji, jak pamiętam. O właśnie, artyleria nawet je zdjęła. Zdjęła tego T18, więc w T18 wchodzi jak nóż w masło.
Ładnie.
Albo powiem inaczej, że pocisk z Chi-Ha przelatuje przez T18 jak kapusta przez starą grubą babę. Ale nie mów tego w szkole.
Dobra. Tam już celujesz.
No, nie powiedziałem, artyleria nam ukradła drugiego killa. To już jest straszna zniewaga, już nie dopuścimy, żeby nam ukradli jakiegokolwiek killa więcej, bo jeszcze tutaj 4 kile są do wzięcia. No, ty się tutaj mozolnie wdrapujesz i pojawił się cruiser.
Bum.
Boom. I boom. O, i się ukradłem, sorry synu. Przepraszam, no mam Top Guna. Ty masz 4 kile, więc jeszcze wszystko przed tobą, może tobie też uda się dostać Top Guna w tej bitwie. Zobaczymy.
No. Tam już podjeżdżają. A ty gdzieś podjeżdżasz.
Nie, ja tam stoję w miejscu. Znaczy, no stoję w miejscu. Pojechałem tylko za... Przepraszam, masz rację. Pojechałem zająć się tym, co tam do bazy nas przyjechał, żeby, broń Boże, nikt go nam nie ukradł.
Tak.
Bo to w końcu nasze zabawki. Nie lubimy, jak nam zabierają zabawki. O, dostałeś za 0. To jest... To się zdarza na Chi-Ha, że czasami coś odbije jego pancerz. I pięknie, masz piąty kill, mamy już razem 11 killi. Brakuje nam tylko jednego killa do jakiego medalu?
Do braterstwa.
Nie.
No, nie pamiętam.
No bo to się...
Braterstwo, o!
Nie, do Crucial Contribution ten medal się nazywa po angielsku, a po polsku strasznie popsuli jego tłumaczenie, bo go nazwali Ostateczne poświęcenie, co nie ma nic wspólnego z pierwowzorem w języku angielskim.
Nie. Tak, to już 7 kili.
7 killi, a ty 5, także mamy już Crucial Contribution. No i jedziesz po ostatniego killa, jaki jest w tej bitwie.
Ciekawe, czy dostał ten Leichttraktor MK, jak grałem Leichttraktorem z tymi krasnalami. Bo miał 9 kili.
A nie wiem. Pewnie dostał. No dobra.
Ale dla niego niestety porażka.
Masz full HP, czyli 240, tamten T-127.
Nadal mam APCR załadowane.
Tak jest, ma połowę życia, także powinieneś sobie z nim poradzić.
Już tutaj jadą.
Ja pamiętam, że cię ponaglałem, bo cię gonili ci, żeby ci nie ukradli flagę. Mówię, Tomek, Tomek, szybko, szybko załatw go, zanim ci ukradną.
Tak.
O, pojawił się.
Pojawił się, silnik celuje, on nie trafia.
Bum. Dobrze.
Bum!
Pięknie. A screeny końcowe?
A jak ładnie mówi Dead, a screeny końcowe wyglądają następująco.
No dobra. Także synek Top Gun, Braterstwo Broni i Crucial Contribution, a u mnie to samo plus jeszcze Patrol Duty i Scout i MK. Mam nadzieję, że bitwa Wam się podobała. To jest nasz najlepszy wynik jak na razie, taki wspólny z synem. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia.
Cześć.